Mrok na ulicach, cisza jak nóż. Zegar bije, serce wciąż tuż. Ostatni dym z papierosa jak sen. W głowie chaos, powtarzam twój refren.
Proszę kochanie, wróć do mnie, wróć. Bez ciebie świat jak zimowy mróz.
Proszę kochanie, wróć do mnie, wróć. Jak echo krzyczy, znów puste jest tło.
Puste łóżko, szklanka na stole. Cienie tańczą w głowie, myśli chore. Twoje zdjęcie patrzy, krzyczy, płonie. Serce w klatce, tonę w tej toni. Czy pamiętasz, szeptaliśmy nocą? Czy pamiętasz te chwile pod mocą? Proszę kochanie, wróć do mnie, wróć. Bez ciebie świat jak zimowy mróz.
Proszę kochanie, wróć do mnie, wróć. Jak echo krzyczy, znów puste jest tło. Czas ucieka, lecz ból nie znika. Pamiętam wszystko, każda chwila pika. Twoje słowa w głowie jak mantra. Bez ciebie życie to czysta fantazja. Uuu.